Cześć, mam na imię Agnieszka i zapraszam Cię dzisiaj na jogę Kundalini. Zapraszam na matę. Zaczniemy od mantry. Usiądź sobie wygodnie, możesz usiąść w siadzie prostym. Możesz usiąść na klocku albo na poduszce, tak jak jest Ci wygodnie. Możesz usiąść w siadzie skrzyżnym. Odłóż ręce na kolana. Weź głęboki wdech i wydech. Jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. Odłóż ręce tak, żeby kciuki dotykały mostka. Poczuj bicie swojego serca. Weź wdech do mantry. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Weź głęboki wdech, zatrzymaj powietrze i rozluźnij. Odłóż ręce na kolana, rozluźnij ramiona, wyciągnij kręgosłup do góry. Oddychaj. Niech ta mantra poprowadzi Cię tam, gdzie jest dla Ciebie Twoja prawda. Poczuj swoje ciało. Nie myśl o tym, jak się czujesz, ale poczuj to w swoim ciele. Poczuj, jak się dzisiaj czujesz. Oddychaj. Otwórz oczy. Zacznijmy od rozgrzewki. <clears throat> Usiądź w siadzie prostym. Zaczniemy od wygięć kręgosłupa. Odłóż ręce na kostki i zaczynamy od wygięć odcinka lędźwiowego. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Możesz z wdechem mówić sobie sat, z wydechem nam.
Sat, nam, sat, nam, sat, nam. Możesz powtarzać to mentalnie, tylko w głowie. Możesz intonować wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Albo po prostu oddychać. Skup się na ćwiczeniu. Jesteś tu i teraz na macie. Jesteś ty i twój oddech i wygięcia kręgosłupa w odcinku lędźwiowym. Sat, nam, sat, nam, sat, nam, sat, nam. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Zatrzymaj, wyciągnij kręgosłup. Podciągnij powietrze i rozluźnij, wypuść powietrze, odłóż ręce na kolana. I teraz łokcie proste, trzymamy się za kolana i wygięcia kręgosłupa, odcinek środkowy. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. I tak samo możesz intonować z wdechem sat, z wdechem nam, sat, nam, sat, nam, sat, nam, sat, nam, sat, nam. Wydech, wdech, wydech. Czujemy, jak się robi nam cieplej. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Zamknij oczy, skup się na oddechu, skup się na wygięciach kręgosłupa. Jesteś tu i teraz na macie. I zatrzymaj, wyciągnij kręgosłup w górę, weź głęboki wdech, podciągnij mulband i rozluźnij, wypuść powietrze. Weź głęboki wdech i wydech.
Odłóż ręce na barki, ramiona skierowane równolegle do podłoża i w lewo wdech, w prawo wydech. Będziemy robić skręty. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Głowa podąża za ruchem tułowia. Możesz mieć zamknięte albo otwarte oczy i tak samo możesz z wdechem intonować mantrę sat, z wydechem nam. Sat, nam, sat, nam, sat, nam, sat, nam. Pamiętaj, aby cały czas ramiona były równolegle ustawione do podłoża. Sat, nam. Wdech, wydech, oddychaj. Wdech, wydech, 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 wdech, wydech. I ręce w gyan mudrę. I to samo skręty. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Sat, nam, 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 sat, nam. I zatrzymaj, weź głęboki wdech, ręce w górze, cały czas gyan mudra. Zatrzymaj powietrze, podciągnij mulband. I rozluźnij wydech, opuść ręce na kolana, weź głęboki wdech i wydech. I jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. I jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. Wyprostuj teraz prawą nogę, lewą nogę piętą skierowaną do krocza. Skieruj się w kierunku prawej nogi. Weź ręce w górę i z wydechem skłon. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Poczuj, jak rozciąga się tył Twojej prawej nogi. Wdech i wydech i zatrzymaj się na chwilę tu, gdzie możesz. Rozciągnij tył prawej nogi. Głębokie wdechy i wydechy.
Wyprostuj się powoli i zmieniamy nogę. Teraz prawa noga ugięta, w okolicy krocza pięta, lewa noga wyprostowana. Jeśli <clears throat> czujesz, że masz taką potrzebę, możesz ją na chwilę trochę ugiąć. Ona się z, z każdym ruchem będzie prostowała coraz bardziej. I tak samo. Wdech do góry, wydech w dół. Wdech i wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech. I zatrzymaj, poczuj rozciąganie lewej nogi. Oddychaj głęboko i powoli wyprostuj się do góry. Możesz wyprostować na chwilę obie nogi, rozluźnić. Jeszcze na chwilę usiądziemy w siadzie prostym. Wyprostuj kręgosłup i krążenia głowy w jedną stronę z wydechem. Głowa opada w dół, z wdechem do góry, z wydechem głowa opada w dół, z wdechem do góry. Powoli. Możesz zamknąć oczy, jeśli dla Ciebie jest to odpowiednie. Jeśli czujesz, że dzisiaj masz potrzebę śledzić ten ruch, to możesz mieć oczy otwarte, tak żeby nie zakręciło Ci się w głowie. I gdy głowa jest przy mostku, zmieniamy delikatnie kierunek. I tak samo głowa w górę, wdech i głowa w dół, wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I wdech i wydech. I zatrzymaj. Weź głęboki wdech. Odłóż ręce na kolana i wydech. Usiądź tak, jak jest Ci wygodnie, w pozycji łatwej albo w pozycji skały. Możesz usiąść na klocku, na poduszce medytacyjnej. Zapraszam Cię jeszcze do oddechu, do oddechu kwadratowego, tak żeby zrównoważyć energię. Będziemy oddychać na cztery, wdech na cztery, potem zatrzymanie na cztery, wydech na cztery i zatrzymanie na cztery. Ja będę liczyć.
<clears throat> Także usiądź, rozluźnij ramiona, wyprostuj kręgosłup, weź głęboki wdech i wydech. Wdech, dwa, trzy, cztery, zatrzymanie, dwa, trzy, cztery, wydech, dwa, trzy, cztery, zatrzymanie, dwa, trzy, cztery, wdech, dwa, trzy, cztery, zatrzymanie, dwa, trzy, cztery, wydech, dwa, trzy, cztery, zatrzymanie, dwa, trzy, cztery, wdech, dwa, trzy, cztery, zatrzymanie, dwa, trzy, cztery, wydech, dwa, trzy, cztery, zatrzymanie, dwa, trzy, cztery, wdech, dwa, trzy, cztery, zatrzymanie, dwa, trzy, cztery, wydech, dwa, trzy, cztery, zatrzymanie, dwa, trzy, cztery, wdech, dwa, trzy, cztery, zatrzymanie, dwa, trzy, cztery, wydech, dwa, trzy, cztery, zatrzymanie, dwa, trzy, cztery. Weź głęboki wdech i wydech. I jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. I jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. I odłóż ręce na piersi, tak że kciuki dotykają mostka. Poczuj bicie swojego serca. Na koniec zaśpiewamy długie sat, krótkie nam. Weź głęboki wdech do mantry. Sat Nam. Namaste. Dziękuję.